Dzień dobry, kłaniamy się nisko po raz kolejny z gminy Porąbka. Tak, tajemnicę Wielkiej Puszczy już odkryliśmy przed Państwem, tak naprawdę to jest potok, ale teraz będą tajemnice także i dla Ciebie, Rafał, no bo z tego, co słyszałam, lubisz czasem sobie pogruchać. Dobrze, umówmy się, że to bardzo pięknie Ci wyszło. No bo co chwila gmina Porąbka, której tajemnice dziś odkrywamy, czymś nas zaskakuje i teraz będą tajemnice fruwające. Ponieważ można tutaj poznać się z tajemnicami małych, fruwających owadów, które znamy z Radia Katowice. Mogą je Państwo podglądać na naszej stronie www.radio.katowice.pl, ale gdyby ktoś chciał w plenerze, może przyjechać do Porąbki. No i tutaj można także czegoś się nauczyć, o czym doskonale wie pan Patryk Słotwiński z Gminnego Koła Pszczelarskiego. Dzień dobry, panie Patryku.
Dzień dobry, dzień dobry.
Zrobiliście takie edukacyjne ule.
Tak, postawiliśmy trzy ule przy Urzędzie Gminy Urzędu Porąbka. I ta pasieka będzie służyła jako pasieka edukacyjna, po to, żeby dzieci i młodzież mogły o pszczołach słuchać, oglądać i edukować się ekologicznie.
A taki zwykły turysta, jak przyjedzie, też może się poedukować i podglądać?
Tak, jak najbardziej. Ona jest umieszczona przy szlaku spacerowym, więc pięknie widać naszą pasiekę, przechadzając się właśnie po gminie Porąbka. Można podziwiać piękne, rzeźbione ule, a w nich pszczółki.
No więc pszczółki są w gminie Porąbka. No i teraz panowie, będziemy sobie gruchać troszeczkę. Panowie z Polskiego Związku Gołębi Pocztowych, sekcja Kobiernice. Ten biały to jest gołąbek pokoju.
Oczywiście.
Podobno chluba.
No, oczywiście, hodowcy chluba i całej zrzeszy hodowców.
Przed nami klatki z gołębiami. Ile wy tutaj macie tych gołębi?
1200 gołębi bierze udział w zawodach. Na dzień dzisiejszy na lot Gętlin poszło z naszej sekcji 504 gołąbki poszły.
My też za chwilę wypuścimy gołąbki, ale o tym opowiemy za moment. A te puchary to wszystkie wasze? Zdobyte, znaczy wasze, no <laughs> przez gołębie zdobyte.
Tak, hodowcy zajmują najwyższe miejsca w sekcji, w oddziale, w rejonie, w regionie, a także w Generalnym Mistrzostwie Polski.
No podobno takie gołębie są w różnych cenach. Ile może taki najdroższy gołąb kosztować? Podobno niedawno zaprezentowany był na wystawie. To są kwoty, które trochę zaskakują przeciętnego zjadacza chleba.
No, można kupić porządny samochód.
Za takiego gołębia.
Za takiego.
I te gołąbki, możemy do nich podejść, bo my tak na odległość, te gołębie nam się przyglądają. One mają na nóżkach takie pierścionki, takie obrączki, ale każda inna prawie.
Tak, bo to jest rok i numer gołębia dożywocie.
Co znaczy dożywocie?
Dożywotnio.
Aha, rozumiem.
Nie można zmienić i jak idzie gołąb na lot, ma tipesa z numerem telefonu hodowcy. W razie jakby zaginął, to dzwonią inni hodowcy lub obywatele I mówią dlaczego.
Czyli tu. I mówią, gdzie taki gołąb jest.
Tak, tak.
A często się zdarza, że jak taki gołąb wyruszy w podróż, to nie wraca.
Bardzo mało zdarza się takich przypadków, ale zdarzają się takie przypadki.
A jak ten gołąb potrafi to zrobić, żeby wrócić na to samo miejsce? Proszę wyjaśnić przeciętnemu zjadaczowi chleba.
Także wkładaliśmy dzisiaj gołąbki na lot Gentlin. Poszło, tak jak mówiłem wcześniej, 504 gołąbki. One załadowane są do koszy transportowych, tak zwanej kabiny, i wywożone są na miejsce startu. Miejsce startu to jest jutro w miejscowości Gentlin w odległości 566 km do Kobiernic, tak mają przylecieć.
No i one wrócą te 500 ponad kilometrów, tak?
Mają wrócić.
Ile im to zajmie?
Najszybszy gołąb, gdzie już lecieliśmy w tym roku lot Gentlin, miał szybkość 2032 metry na minutę.
To nie taki nawet Speedy Gonzales, tylko Speedy Gołębios.
No, 120 gdzieś prawie kilometrów na godzinę.
Błyskawicznie to. Czyli możemy teraz wysłać wiadomość do Radia Katowice i Rafał Chirowski otrzyma taką wiadomość niebawem.
Oczywiście. Oczywiście.
Do Katowic dolecą za ile?
No, zależy, niecałą godzinę powinny być w Katowicach.
Ile tych gołębi wypuścimy?
No, około 30.
Wypuszczamy. Koło 30 gołębi leci z gminy Porąbka do Katowic, do Radia Katowice. Uwaga, mam nadzieję, że będzie słychać trzepot skrzydeł. Poleciały. Dajcie znać, jak dolecą do Was. No tak się spodziewam.
Zrobią dwa kółka i...